Poszło.
Cześć, z tej strony Kacper. E, Ostatnio u nas na kanale było dużo Pawła, więc tym razem ja pokażę nasz kolejny produkt. Jest to produkt do środek do czyszczenia e, kokpitu. Występuje on u nas w dwóch wersjach. Jest to kokpit Matt i kokpit Shiny, z czego ten Shiny to powiedzmy no nie jest aż taki błyszczący, jest taki półmatowy. Co warto powiedzieć o tym produkcie? To to, że jest antyrefleksyjny, czyli promienie nie będą oślepiały kierowcy, jest antystatyczny, czyli odpycha cząsteczki kurzu i dłużej element pozostaje dłużej czysty. No i przede wszystkim jest dzięki technologii nanosrebra jest antybakteryjny i pozostawia wysoki poziom higieny w samochodzie. Czyli jeżeli macie dzieciaki, to, to fajnie z tego produktu skorzystać, no bo, bo wiecie, że, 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 że nic im nie grozi, tak? E, aplikacja jest bardzo prosta, zaraz Wam pokażę, e, akurat w, na, na, e, na wariancie Shiny, jak to wygląda, więc też będziecie mieli okazję zobaczyć, że, że on wcale nie jest aż taki błyszczący, jakby sama nazwa wskazywała. E, co? Spryskujemy element, który chcemy wyczyścić i przecieramy suchą, suchą fibrą. Jak widać, nawet jakbyśmy pewnie to wzięli taśmę i odcięli, to byłoby widać różnicę między tą częścią czyszczoną, a, a nie. No, wygląda pięknie. Zresztą, co tu dużo mówić, wystarczy wejść do nas do sklepu, zamówić produkt i, i sami się przekonacie, że, że, że jest naprawdę fajny. Polecamy. Dzięki.